Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj testy obciążone, obciążeniowe na moście S A G live. Mam nadzieję, że wszystko ustawione jak trzeba i widzicie, jak to wygląda. Obecnie testy odbywają się na lewym brzegu mostu, rzeki, oczywiście na moście. I tak to wygląda. Zapraszam do oglądania. For my international friends, today we are at the Economic Activity Zone bridge, and there is a bridge load test, ongoing bridge load test. Throughout the day there will be different tests, different parts of the most of the bridge, bridge tested, and I will be trying to be here all the time for you to show you the final stage of the construction site. Na kanale Travel and Nature oglądamy dzisiaj na żywo relacje z testów obciążeniowych. Most S A G, czyli strefy aktywności gospodarczej, praktycznie ukończony i trzymamy kciuki, czy przejdzie testy. Przed chwilą testowana była druga strona mostu, czyli po prawej stronie rzeki, a teraz jesteśmy na lewej stronie rzeki Dunajec. Ostrów jest to miejscowość w okolicy Tarnowa.
Most budowany jest techniką, taką metodą nawisową, praktycznie cały odlany z betonu, uzbrojony. Jest to prawdopodobnie najdłuższy most w Polsce zbudowany właśnie tą metodą. osiemset piętnaście przecinek szesnaście metrów długości. Jest on w terenie dosyć trudnym, ponieważ jest tu ujęcie wody. Dlatego teren musi być odpowiednio zabezpieczony. Stąd też trwają pod mostem intensywne, zaawansowane prace, które mają na celu właśnie zabezpieczyć przed ewentualnymi wydarzeniami, zdarzeniami, wypadkami ten most. Prawie trzy lata trwa budowa. Wszystko wydaje się, że jak najbardziej w terminie. Wykonawcą jest firma Metrostav Polska, głównym wykonawcą. Most łączący autostradę A cztery Tarnów Zachód z miastem Tarnów, a dokładnie ze strefą aktywności gospodarczej w Tarnowie, stąd nazwa taka umowna na razie funkcjonująca mostu S A G, czyli strefy aktywności gospodarczej.
Jak widzimy, wykonawca wywiązał się tu wspaniale z pracy, ze wszystkich zadań. Można powiedzieć, że w terminie jak najbardziej. I efekty oglądamy właśnie dzisiaj na moim kanale. Pokażemy jeszcze nieco z góry. I obecnie pokazuję widok w stronę Tarnowa. Wschód słońca mamy, więc słoneczko nam tutaj troszeczkę przeszkadza. Jak widzimy, zbliżają się następne ciężarówki na drugiej stronie. No i ten pas właśnie na dole mostu, jak widzimy, jest, to jest ten etap budowy polegający na zabezpieczaniu przed ewentualnymi wypadkami, które mogłyby się zdarzyć na moście. Przykładowo cysterna z chemikaliami, które się rozlewają. A jak widzimy, tutaj obok są takie studnie, kopce, które no, stanowią infrastrukturę, infrastrukturę um, ujęcia wody dla miasta Tarnowa. Stąd bardzo newralgiczny punkt. Musi być odpowiednio zabezpieczony. Mamy ciężarówki. Tak, mniej więcej na końcu odcinka tego z prawej strony rzeki od Tarnowa.
Czyli ten odcinek środkowy jeszcze nie był testowany. No ten taki, powiedzmy, najważniejszy, najbardziej spektakularny z łukami. Most musiał być w taki sposób wykonany, żeby zaprojektowany i wykonany, żeby w żaden sposób tutaj nie ingerować właśnie w to ujęcie wody. Niektórzy moi widzowie dziwili się tutaj, dlaczego ten most jest taki krzywy, zak- zakrzywiony. Jak widzimy zakręt. Dlaczego nie można było zrobić prostego mostu? A on jest taki wygięty, zwłaszcza nad rzeką. To nie dla zabawy, tylko po prostu z konieczności. Nie dało się tutaj przesunąć tych struktur odpowiedzialnych za pobieranie wody i stąd projektanci musieli dostosować się w odpowiedni sposób do tego i powstał nam taki piękny, spektakularny łuk na moście. Niezbyt łatwy do wykonania, jednak udało się w końcu. Jak widzicie sami, most wygląda fantastycznie. Dzisiaj chciałbym się z wami spotykać tak jeszcze dwukrotnie. Może mi się uda właśnie na żywo. Sprawdzę, czy to nagranie w ogóle jest. Tak naprawdę to nie wiem, czy ono jest na żywo. Do końca nie mam możliwości tego sprawdzić w tym momencie. Ale mam nadzieję, że słyszycie i widzicie wszystko na żywo. Z mostu w Ostrowie, Tarnowie, Wierzchosławicach, jak kto woli. Łącznik autostradowy A cztery z miastem Tarnów. Bardzo ważne połączenie, jak wiemy, w Tarnowie, Mościcach znajdują się strategiczne zakłady produkcyjne, zakłady azotowe.
I oczywiście dojazd, połączenie z autostradą bezpośrednie jest niezwykle ważne właśnie dla tych zakładów, ale też dla mieszkańców. Obecnie możemy się cieszyć dwoma mostami. Cała historia jest z tym związana. Ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na mój kanał. Znajdziecie tam na pewno dużo informacji odnośnie tego, o właśnie dlaczego mamy dwa mosty obok siebie. Ciekawa rzecz. Dość duża koncentracja mostów w jednym miejscu. Most w Ostrowie już od dłuższego, od pewnego czasu nam służy. A wkrótce pojedziemy nowym mostem, wspaniałym. Zapraszam również na moją relację z wnętrza mostu, z tak zwanej skrzynki, można znaleźć na moim kanale. Fantastyczne doświadczenie, bycie w środku mostu. Zachęcam wszystkich, kto jeszcze nie widział, to jak najbardziej warto zobaczyć, jak wygląda most od środka. Niestety dzisiaj nie jestem w stanie tam się znaleźć, już nie ma dostępu w tym momencie. Była to taka jedyna okazja. Oczywiście dzięki za pozwoleniem yy, głównego wykonawcy tutaj, któremu dziękuję bardzo za, umo- za umożliwienie mi filmowania właśnie tego wnętrza mostu i, i tego, co tam się dzieje. I dzięki temu mogę się z Wami podzielić. Także jak widzimy, w tym momencie po dwóch stronach trwa test obciążeniowy. Są to te odcinki skrajne, to nie jest jeszcze główny most, czyli ta struktura przebiegająca nad samą rzeką. Miejmy nadzieję, że wszystko wypadnie bez najmniejszego problemu i już wkrótce będziemy mogli się cieszyć nowym mostem. Sześć ciężarówek wyładowanych materiałem budowlanym, ustawionych bardzo blisko jednego z filarów. To jest filar P osiem, jeśli się nie mylę, tak, P osiem, P, nie, P siedem, osiem, dziewięć, P siedem to jest. P siedem, osiem, dziewięć i dziesiątka po drugiej stronie Dunajca. So for my international friends now, what we are seeing is the final bridge load test of this economic activi- activity zone bridge in Tarnów. Very important construction site and project for us, for the whole community. You can see it live right now on my channel, Travel and Nature. We'll be wrapping up soon because we need to reload, and I will be meeting you throughout the day. So stay tuned, be with Travel and Nature, and for sure you will be able to see more images like that. Thank you very much. Tak, ja już dziękuję wszystkim w tej sesji. Musimy niestety zmierzać powolutku do miejsca lądowania. Niestety ograniczenie bateria powoli nam się tutaj wyczerpuje. Dziękuję bardzo wszystkim, jeśli byliście ze mną, i zapraszam na następny odcinek. Myślę, że około godziny dziesiątej, jedenastej, może dwunastej, jedenasta. Tak powinien tutaj być z następną relacją. Do zobaczenia.